Czy teraz w Top Model e, będzie szukane, <clears throat> będą szukane twarze, które mogą być uniwersalne?
Yy, Znaczy ja bym tak strasznie chciała, myślę, że tak. Znaczy dla mnie nigdy nie było na przykład, że Maxim jest niżej niż Vogue, bo Vogue zawsze były high fashion modelki. W latach dziewięćdziesiątych tak, były najpiękniejsze dziewczyny, a teraz są takie przeciętne tak naprawdę w high fashion dziewczyny. Teraz powoli się znowu zmienia, gdzie są piękne e, dziewczyny, ale teraz właśnie tak jak mówiłeś, dużo znanych osób robią e, sesje, tak jak do e, Maxim czy do Playboya. Największe gwiazdy robiły do Playboya, tak jak Elle Macpherson a, czy Kate Moss. Ja myślę, że to wszystko, to high fashion jest inne od wiadomo takich sexy magazynów, ale żeby mówić, że jedno jest na przykład na większym poziomie niż drugie, to nie, to są dwa światy. Teraz, że te dwa światy razem wchodzą, to jest super, że Um, ale zawsze się coś zmienia, bo high fashion wiadomo jest y, kompletnie inny biznes niż w Hollywood, to co, to co ja, moim, w moim, a, w moim świecie, ale fajnie, że to się właśnie teraz tak raz, razem łączy.
Mm, Pytam nie bez powodu, ponieważ pojawiła się ostatnio e, w, w agencji, w której też pani współpracuje, czyli w, e, w agencji pani Leitner, e, Sandra Kubicka, która robi zawrotną karierę i chciałem podpytać, czy e, zerkając na nią, gdzieś tam sugerowała pani, słuchaj, no mogłabyś zrobić to, mogłabyś zrobić tamto, ale tego na pewno nie rób.
Wiesz co, znaczy ja nie znam Sandry, wczoraj ją poznałam e, na pokazie, śliczna jest dziewczyna um, i wiesz, jest pod y, tych wings Gosi Leitner, to na pewno Gosia będzie miała fajne e, ten, takie ideas dla niej, na pewno dużo, dużo jej po, pomoże, ale tak ode mnie piękna jest kobieta, niech próbuje wszystkiego, wiadomo, e, jest jedna szansa, jest z, jed, z jedną z najlepszych agencji tutaj w Polsce, to niech już Gosia jej mówi to, co, to, co, to, co ma robić, ale na pewno do, dobrze jej pójdzie.